Już się kładzie pierwszy brzask na smreków cień. Sanie już dowiozły nas pod domu sień. Płoną gór szczyty, świat jest jasny i cichy, a człowiek przynapity, że już nie wie nic.
Grało się nam bardzo dobrze, głównie ze względu na publiczność, która była dzisiaj tutaj z nami. Myślę, że zostaliśmy przyjęci naprawdę z otwartymi rękoma i, i, i bardzo się z tego cieszymy, że, że tak się udało to poprowadzić. Dla nas granie jest zawsze mm, takie samo, dajemy z siebie wszystko, czy to gramy kolędy, czy, czy gramy zwykły koncert. Oczywiście kolędy są repertuarem wyjątkowym, bo świątecznym i każdy z nas kocha kolędy, ma z nimi wiele wspomnień i, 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 i trudno, żeby mm, było, było inaczej. Ale generalnie my lubimy grać bez względu na to, jaki to jest repertuar.
To złodzi, że się Boży Syn rodził, po dolinach nas zwodził i przyszedł świt. Oświeć nas, Panie.